Hubert ma na drugie Kirył. Z greckiego to oznacza pan władca, z łaciny pan kasztan. Widziałem ostatnio demotywator ze zdjęciem Huberta. Nie miał podpisu. Hubert, z twoją godnością jest jak z młodym chemikiem, z zasady robisz kwasy. Ale troszeczkę zacznijmy go bronić, tak? Pudelek się do ciebie przywala, za ile masz auto i tak co roku, za ile Hubert Urbański ma auto, za ile ma auto. Co ich to obchodzi, kurde? Nam to powiedz. Ale nie chcę gadać o pieniądzach. Ja mam po prostu szacunek do twojej pracy, masz naprawdę... Imp... Kurde. Ja mam po prostu szacunek do, dla twojej artystycznej pracy. Masz, impo- masz imponujące portfolio. Hubert ma na koncie dwa Wiktory, jakby mi to nie imponuje. Unruk ma na koncie Fryderyka, Oskara, Damiana, Bartka. Nie, ale Hubert, jesteś tutaj, naprawdę masz, masz wielkie jajca, żeby tutaj być i, i to nie chodzi o odwagę, ale po prostu jak ktoś jest tak siły, to chyba już jajami szura po ziemi. Jeśli chodzi o zwierzęta, to mi się wydaje, że najmądrzejsze zwierzęta to sarny, bo jako jedyne ogarnęły sobie własne znaki przy drogach. Masz taki trójkąt z sarną. To jest naprawdę bystre, bo to nie jest tak, że one mogą tu przechodzić, tak jak ludzie. One mają dwadzieścia sześć kilometrów mogą. I to ja muszę uważać, nie? Jak one się dogadały z zarządem dróg? No dzień dobry pani Sarno, gdzie będzie pani tutaj przejście? Nie wiem. Dobrze, tu będzie start pani przejścia. O, a pani dwadzieścia sześć kilometrów dalej. <laughs> Biegnę za panią. Krowy też mają przejścia, ale one mają tu. Jak wyglądała rozmowa? Dzień dobry pani krowo, gdzie będzie start pani przejścia? Krowy zawsze gumę żują. Donalda Trumpa. Mm. Mu. A gdzie będzie koniec pani przejścia? Mu. A umie pani coś więcej powiedzieć? No oczywiście, jestem po technikum, no.
Najlepsze filmy według mnie to były, jeśli chodzi o amerykańskie, to tak osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte lata. Wtedy był taki popyt na filmy o zombiakach, nie wiem, czy pamiętacie. To było ekstra. Ja się tego bardzo bałem. Teraz jak to oglądam, mówię, mmm, czemu? Jakby tam są zombie, które mają cię dopaść i zjeść twój mózg, ale poruszają się z prędkością dwa na godzinę po prostu. O, cię złapie, kurde. Co ta osoba ma robić? O nie, ale przejebane. Zjedz mnie! Będę biegać wokół ciebie, żeby ci nie było przykro, kurde. Biedne zombie. Teraz już zombie tam od roku dwa tysiące już biegają w filmach. Ja się zastanawiam, scenarzyści mają taką krzywą sportową, która rośnie i te sporty coraz lepsze są. Może być tak, że w przyszłości będą filmy o zombie, gdzie zombie jeżdżą w rajdach W R C po prostu. Zombie za kółkiem. Eee. Obok pilot. Eee, Zajebali w drzewo. Nikt nie zginął. Jakiś komentator z boku. I kibice z banerem z napisem eee. Autor nieznany. Ja wam powiem, ja kocham swojego golfa, to jest Golf ósemka. Sprawdzam, to jest koncept car. Jest w mojej głowie po prostu. I ostatnio zaparkowałem na chwilę w centrum i słuchajcie, wracam i za wycieraczką leży wizytówka z napisem kupię to auto i numer telefonu i nic więcej. Musi być jakiś psychol po drugiej stronie po prostu, który chodzi po mieście i tak z wizytownikiem, tak, które by to auto kupić, kurde. O, golfik, o, kupię to auto. O. Może miał taką zjebaną listę zakupów od żony. Auto weź kup i masło. Mm. I potem go widzę w Lidlu, jak podchodzi tam do masła. O, fajne masło, kupię. Kupię. Za wycieraczkę w maśle tam, o, kupię to masło. Za ten taki papierek to się odchyla tam. O, kupię to masło. Ja. Przychodzi menedżer, co pan tu wtyka wizytówkę w mój nabiał? E, no kupię to masło. No to weź do koszyka. Nie, nie, zadzwoń najpierw, tam jest... Zostawiłem numer. Także taniec jest czymś, co chciałbym, że tak powiem, rozpocząć. Bardzo zazdroszczę czarnoskórym, że się zajebiście ruszają. No bo co by nie mówić, oni się zajebiście ruszają, naprawdę. I zauważyłem taką prawidłowość, że jak nagrywane są klipy takie, wiecie, z gangsta rapem i oni tam, wiecie, tak grają takie e, wkurzenie, nie? I jak bardziej jeszcze tam rapują i ten jakby, ta niby grana agresja wchodzi im w ciało jeszcze bardziej, te takie hip-hopowe ruchy, nie? I zastanawiam się, co by było, gdyby nam, gdy się wkurzamy, wchodził oberek. Ktoś cię wkurza na przystanku, ty stoisz. Co kurwa? Co powiedziałeś? No chodź kurwa.
Przejść się do ciebie? I co teraz? Nie, nie wiem, czy to jest oberek, nie wiem. To, to by w ogóle była pierwsza polska postać z Mortal Kombat po prostu. To jest Janusz przez S H po prostu. Walczyłby ze Skorpionem, tam Skorpion już dostał bęcki, tam już o, wykończ go, finish him, finish him. Podchodzi Janusz i wykańcza go, zdejmuje klapek i robi kubotality. Albo inne, najbardziej takie popularne w Polsce fatality. Skorpion tam, o Jezu, wykończ mnie. Janusz podchodzi go i wykańcza go tradycyjnym polskim narzekaniem. O, nabiał podrożał, kurwa. Nie, błagam, nie, nie. Dziury w drogach. O Jezus Maria, nie. I sam sobie wyrywa kręgosłup. Ach, szanić to. Jaram się ludźmi w ogóle i e, że my potrafimy stworzyć fajne rzeczy. Na przykład śmigłowiec zrobiliśmy. To jest niesamowite. I gdzieś tam czytałem, że ktoś to od, odwzorował jakby to, jak działa ważka i w ogóle ważka jeden do jednego i w innej skali i tak powstał śmigłowiec. Jeżeli to jest prawda, to znaczy, że w ważce siedzi mała mrówka pilot. W kasku z orzecha po prostu. I szuka hydrantów. Bo helikoptery lądują tylko na H w kółku. Także jeżeli kiedykolwiek widzieliście mrówkę na hydrancie, to na pewno przed chwilą leciała śmigłowcem. To jest zasada Steve'a Jobsa. Um, nie, naprawdę, fajnie, że, fajnie, że jesteście. E, uwielbiam, jak ludzie robią coś razem. Naprawdę, bo nie robiliśmy tego zawsze. Zawsze woleliśmy się dzielić, ale kurczę, gdybyśmy wcześniej się łączyli, może nie byłoby wielu tragedii, może nie byłoby w ogóle Hitlera. Naprawdę. Bo on, słuchajcie, on lubił strzelać i malować. Gdybyśmy wcześniej wspólnie wymyślili paintball, może nie byłoby pojeba, tylko szalony performer z Berlina po prostu, który chodziłby po mieście tak, halt, halt, Hitler. I na koncie miałby siedem milionów dzieł sztuki. To by było coś. Ale jest dużo plusów życia na wsi. Ja na przykład już teraz wiem, e, skąd ptaki biorą energię, żeby latać w ogóle. Bo ja mam okno i za oknem mam okno, zajebiście, nie? I za oknem mam druty wysokiego napięcia, słuchajcie. I ptaki non-stop na tym siedzą. Ptaki ładują się prądem po prostu, siedzą. I do Egiptu spokojnie możesz. Cała naładowana bateria. Dlatego wrony chodzą jak pojebane. Widzieliście, jak wrona chodzi? Co ona z tymi nogami ma jakoś? Co się stało, pani wrono, za długo na drutach? Nie, byłam na jodze u bociana. Ech, ciągle pozycja cztery, o co mu chodzi? Ale Skumała. <clears throat> Jeszcze cztery. Um, ale moim ulubionym ptakiem jest wróbel. Nie wiem, czy widzieliście. Wróbel z bliska wygląda jak taki mały, naburmuszony generał, nie? Taki... Na Moskwę! A sam jestem. A chuj, to pogram w klasy. Okej. Okay. To był żart skakany, to był typowy żart skakany. Przedstawiciel żartu skakanego. Też miałem dziwne, dziwną przygodę z kuropatwą. Wiecie w ogóle, co to jest kuropatwa? To jest e, właśnie mieszanka kury z miastem we Włoszech. Ja nie, nie wiadomo, co to jest kuropatwa, ale to jest taki mały, skubany ptak. E, I on ma taki skill, że potrafi się skitrać nawet w najmniejszej trawie. No pół metra ode mnie mnie wystraszył, wystartował nagle, nie? Idziesz sobie przez łąkę, nagle takie... To wyglądało, jakbym ją przyłapał na masturbacji. To był taki poziom, że sobie no tam sobie siedzi. To się musiało przydarzyć, jak to się dużo masturbuje i czyta jednocześnie, to... <laughs> O nie, człowiek! Ptaki są pojebane. To ja tam podchodzę, leżał magazyn erotyczny Playbird. Oj. Patrzę tam, wygolona wrona na pierwszy. Serio, wygolona wrona? Miał tu brazylijskie jiu-jitsu zrobione. Co to jest? Patrzę, sowa w lateksowym stroju sprzątaczki. No, kurwa, kiwi w stringach. No pojebane są ptaki. Nie wiem, czy wiecie, ale w ogóle ptaki na ptaka mówią człowiek? Tak. Nie idź do parku, bo tam wrona pokazuje człowieka. Człowiek chyba. Jeszcze wygolona jest. To już przejebane, przejebane podwójnie. Ja nie wiem. Ja mam jakoś tak, że już tak dużo tego seksu jest na mieście, że już, już mi się tak trochę nie chce tego jakby. Męczy to, że wszędzie masz te, wiesz, te seksualne jakieś symbole. Ja się nawet boję do Lidla wejść. Tam na ten ryneczek Lidla, tam bardziej jak plac Pigalle dla mnie wygląda. Jakieś brzoskwinki, melonki. I czemu pomelo jest w takich zajebistych rajstopach seksownych, kojarzycie? Czemu odjebali go w takie zajebiste rzeczy? To jest mega seksowna rzecz. Przecież jak kobieta wkłada takie rajstopy, to facet odlatuje, nie? Ona tam wkłada powolutku. Nogę stawia na przykład wyżej, nie wiem, na wiadrze. Ja, ja z Białołęki jestem, wybaczcie mi, naprawdę. Wkłada, facet odlatuje. Każdy etap jest bardzo seksowny. Oprócz takiego jednego, nie wiem, czy kojarzycie? Jak kobieta musi zrobić taki żabi przysiad. Nie patrz teraz, Marek, nie patrz teraz, teraz nie.
Wszędzie weszło, kurwa? Wszystkie zakamarki musi rajstopa odwiedzić, kurwa. Bo to... Jedna osoba tak, oj. To jest wasz lider. Jak ja zacznę klaskać, to przejście wy też, okej. Bo to chodzi o to, że kobieta musi zahaczyć o sutki po prostu. Już, możesz patrzeć. Jak tego nie zrobi, to ją może wyjebać w kosmos. Nie? To jest taka moc rajstopy. To jest pierwsza kobieta w kosmosie. Wyjebało ją z rajstop. To jest... To jest wszystko na faktach. Naprawdę, dlatego są trampoliny wokół domów, żeby kobieta mogła wylądować spokojnie. Jeżeli jednostka jest bardzo silna, to może założyć rajstopę na głowę i napadać na banki. To napad. Przecież pani nawet nie ma broni. Ale wiem, jak uciec. To jest... To działa tylko w bankach ze szklanym sufitem. To jest... Także... No dużo tego seksu jest na mieście. Ja się zastanawiam, czemu dajemy taką broń, taką seksualną broń marketingową czemuś, co jest pyszne, bo pomelo jest pyszne. Skoro obok leży zjebany seler. Nikt go nie kupuje. Lidl to jest dom spokojnej starości dla selera. To jest... W tej, je, zawsze jeden leży w skrzyneczce, nie? Jak na takim balkonie w Ciechocinku, że tak o, do wszystkich rodzina przyjechała. Oj. Dlatego w ogóle chyba wymyślono włoszczyznę, żeby jakoś opchnąć to gówno stamtąd. To jest jedyny powód. Włoszczyzna. Gdyby Włoszczyzna była boysbandem, to seler to byłby ten taki blondyn na pieczarkę obcięty z tyłu, wiecie. Sam kariery nie zrobi, ale w grupie gruby hajs. Może jeździć po prostu wszędzie. I to był dziewięć sześć pięć. dziewięć sześć pięć, potem był dziewięć sześć sześć, pamiętasz co to było? dziewięć sześć sześć. Chrzest Polski. Tak, tak niepewnie mówicie. Chrzest? Nie, bo jak się jebniesz przy tej dacie... To jest tak jak powiedzieć tysiąc czterysta dziesiąty, pamiętasz tak? E, Powstanie Warszawskie? Nie! Co? Nie, tak, chrzest Polski. Dziewięć lat później, pamiętasz? Komunia Polski, dokładnie, komunia. Polska dostała rower. Polska jeździła nim po Europie, spotkała Bonę, jak tam szła z warzywami. Potem go sobie ukradła. Nie wiadomo, gdzie jest pierwszy polski rower. I potem do Polski zawitało chrześcijaństwo. Przyszło do Polski tak, ej Polacy, chcecie zamulać pałę? Przez ponad tysiąc lat z nami? A my tak, u, zamulanie pały? O, lubię, lubię. Oj. Prze- przez tysiąc lat zamulamy pałę. Idziemy w niedzielę do kościoła i wielbimy tego, który stworzył wszystko na trzy procent. Stoisz w tym kościele taki dumny i śpiewasz radujmy się Jesteś taki wielki. Nie podniecaj się za bardzo. Stworzyłeś wszystko. Ten stworzy wszystko. Robert Lewandowski kopnie piłkę do siatki, cała Polska ocipiała po prostu. A ty stworzyłeś Roberta. Ja mam takie wrażenie, że Robert Lewandowski może mieć jakiś taki mini pakt z diabłem podpisany. Że tak go chwalimy. Że on przyszedł do diabła i mówi, ej, cześć diabeł, słuchaj, chcę mieć wszystko. Nie ma problemu, Robert, co chcesz? E, zdrowie, kariera, żona, pieniądze, no po prostu wszystko najwspanialsze. Nie ma problemu, Robert, już to masz. To co chcesz w zamian? Pewnie moją duszę, co? Nie, Robert, będziesz reklamował Huawei'a. Jedna rzecz. Tylko jedna rzecz? Dobra, mogę. Ale mogę mieć iPhone'a, tak, do es em esu. <laughs> Mogę. Także dziwne to jest, jak ja bym tak chwalił, wielbił moją dziewczynę Monikę, którą naprawdę kocham, to by było dziwne. Chyba dostałbym kopa w dupę od niej. Jakbym zabrał ją do restauracji. O, witaj, Moniko. W tej drogiej restauracji, gdzie są takie bardzo duże pieprzniczki. Nie wiadomo po co, bo solniczki są normalnego wzrostu i małe potrawy. Monika do mnie. Karol, spóźniłeś się. Tak, oj, moja wina. Moja, moja bardzo wielka wina. I najlepsze, nie jestem ciebie godzien. <laughs> Nie jestem ciebie godzien? Daj spokój. Jestem godzien i chuj. Najpierw dajesz dziesięć złotych na tacę w niedzielę, a w poniedziałek do psychologa, bo nie masz kurwa poczucia własnej wartości. No bardzo ciekawe, skąd to się bierze. To badanie było dosyć takie kłopotliwe i okazało się, że mam martwego zęba. Ząb mi zmarł. Dziwna sprawa, bo on ze mną zostanie teraz, nie wiadomo na ile. Bo wiecie, jak jest na wsi, jak ktoś umrze, no to się wystawia zwłoki w trumnie i może się pożegnać, tam nie wiem, na wsi to jest tak do tygodnia, nie? Na Białołęce do roku trzymamy, no bo my się nie lubimy żegnać po prostu. I wiecie, i to, i to może, ten ząb może być z tobą już zawsze. I zastanawiałem się, jaka to jest konsternacja wśród innych zębów. Że one tak stoją. Marek! Marek! Ty, co się dzieje z Markiem? Nie mam pojęcia, kurde. Weź tam, dzwoń do ósemki, ona w książkach siedzi. Marek! Mówi, że zmarł. Zmarł? Kurwa. I wychodzi jedynka na środek. <clears throat> Stańcie w półkolu, a już stoicie, sorry. O, ma, zmarł Marek, nasz kolega Marek. To był ząb jak dąb, naprawdę, to był ząb jak dąb. Weteran wojny z popcornem, oj. Można powiedzieć, że w życiu dużo przeżył. I śmierć to nie koniec, jego najbliżsi, czyli piątka i siódemka, nie martwcie się, śmierć to nie koniec. To jest tylko transformacja energii, Marek do nas wróci. Miejmy nadzieję, że jako ząb, bo jeszcze ma dużo karmy do przerobienia, jeśli wiecie, co mam na myśli. Z dziąsła powstałeś. Nie do końca to pasuje, ale chuj. W dziąsło się obrócisz. Przejdźmy teraz do Abelarda. E, ostatnio zaręczył się ze swoją dziewczyną z Gdańska. Niedługo wezmą ślub. A może już za kilka miesięcy z tej miłości zrodzi się obywatelstwo.